Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie bardzo klasycznie. Zmora dla niektórych, dla niektórych przysmak. My lubimy wątróbkę, także pokażemy Wam, jak my robimy. Nie będzie żadnych udziwnień, żadnych jakichś tam dodatków. Będzie tak, jak robi się od lat. Od czego zaczynam? Zaczynam od tego, że podgrzewam sobie patelaszkę. Po pierwsze, co robię, będę podsmażał cebulkę. Ja już mam tutaj cebulkę, tu mam 2,5 cebulki takiej średniej wielkości, pokrojoną w pół księżyca. Zaraz będę to dodawał. Coś chciałem z siebie wyrzucić w międzyczasie, zanim się tłuszcz nagrzeje, a mianowicie sprawdzając statystyki naszego kanału, zobaczyłem, że mamy strasznie dużo widzów bez subskrypcji, którzy nas oglądają. Subskrybentów jest mniej oglądających, a widzów bez subskrypcji jest bardzo dużo. Byłoby miło, jakby widzowie bez subskrypcji stali się subskrybentami. Bardzo by nas to cieszyło, pomogło w zasięgach i pomagało dalej rozwijać się naszemu kanałowi. Co nas bardzo cieszy również to, że 1/4 oglądających są to kobiety, czyli płeć piękna. Także też nas to bardzo cieszy. Także miło by było, jakbyście dołączyli do naszego kanału. Nic to Was nie kosztuje, macie przepisy za darmo, a nam pomaga się to dalej rozwijać i tworzyć nowe filmy. Tyle, także z góry dziękuję i zabieramy się za robotę. Tłuszczyk już mi się rozgrzał, wrzucam cebulkę.
Cebuleczka wrzucona. Ja pierw podsmażam cebulę z tego względu, że później jak usmażę wątróbkę, ona pójdzie na wierzch. Chcę, żeby ona była już miękka, bo wątróbka nie będzie potrzebowała długo, także to robię na początku. Co daję do cebuli? Do cebuli daję trochę soli, bo sól pomaga zmiękczyć nam cebulkę. I dodaję pieprz. I ją smażymy, aż będzie miękka. Ja tutaj mam wątróbkę wieprzową. <clears throat> Oczyściłem już z wszystkich żył, z wszystkich takich rzeczy, które mi się nie podobały. Jest teraz już ładna, umyta, czyściutka. I ją sobie teraz po prostu pokroję na takie kawałki, które mi będą odpowiadać. Tu sobie ją przekrajam na pół. Ja będę ją kroił pod kątem, jak widzicie, w ten sposób. I mniej więcej takie, no chodź, takie kawałki chcę, żeby wszystkie były. Także ja sobie kroję i widzimy się za sekundkę. Dymi. Także jak widzicie, wątróbeczkę sobie już pokroiłem. Cebulka nam się ładnie podsmaża. To na razie odkładam na bok. Ja będę robił wątróbkę z kiszoną, surówką z kiszonej kapusty. Kiszoną kapustę mam własną. Jak ją żeśmy robili, podepnę tutaj Wam kartę. Możecie zobaczyć, jak my robimy kiszoną kapustę. To jest nasz wyrób. I przyprawiam to w ten sposób. Daję do tego zwykły olej. Po prostu wątróbka lubi lekko kwaśne surówki. Można zrobić sobie surówkę z ogórków kiszonych, można właśnie zrobić sobie surówkę z kiszonej kapusty. Ja robię z kiszonej kapusty, bo mam jej trochę, także robimy z kiszonej. Dodaję do tego cebulę pokrojoną w kostkę, do tego odrobinę soli Troszkę cukru. To jest jakaś łyżeczka, mała łyżeczka, nie łyżka, na przełamanie kwasowości i naturalnie do tego idzie świeżo zmielony pieprz. I to wszystko mieszamy. To mi się wydaje, że to jest właśnie ta klasyka. Wątróbka, ziemniaki i do tego surowa z kiszonej kapuchy. Suróweczka gotowa. Zostawiam z boku. Niech się przegryza. Cebulka już zaczyna wyglądać ładnie. Dam jej jeszcze minutkę. W tym czasie przygotuję sobie blaszkę. Na blaszkę daję mąkę. A właśnie, czym przyprawiam wątróbkę? Tego Wam nie powiedziałem. Wątróbkę przyprawiam tylko pieprzem. Nie solimy wątróbki wcześniej z tego względu, że zrobi nam się twarda. Pieprz można śmiało dać. Ja pieprzu nie żałuję. Pieprz jest spoko. Będzie dzięki pieprzowi bardziej wyrazista. Druga strona. Strona druga. I wątróbkę mam już przyprawioną. Możecie sobie wsypać naturalnie pieprz do mąki i razem z mąką wymieszać i przyprawiać w ten sposób. Ja wolę dać sobie na wątróbkę. Cebulkę już mam gotową. Już ona mi się podoba. Wyciągam.
Dostała ładny, złocisty kolor. Cebulkę odkładamy na bok. Dodaję trochę, no kolego, dodaję trochę tłuszczu i daję do tego też masło. Dlaczego dodaję masło? Bo masło po prostu doda wątróbce smaku i będzie lepiej smakować. Ja sobie założę rękawiczkę, bo nie chcę się fajdać. Sprawa jest prosta. Bierzemy wątróbkę, obtaczamy w mące, nadmiar strzepujemy i wrzucamy na patelnię. Tak robię ze wszystkimi i widzimy się za moment. Wątróbeczka na patelni i smażymy z jednej. Jak się przyrumieni druga strona, obracamy na drugą stronę. Jak widzieliście, ja kroiłem takie paski z tego względu, że nie chcę, żeby ona mi się długo smażyła. I też się przyjemnie je taką, jak są chudsze kawałki, nie takie duże, grube. Także jak widzicie, wielkiej filozofii nie ma. Trzeba się trzymać po prostu wytycznych i pamiętać o tym, żeby nie solić wątróbki dopiero na koniec. Ja obróciłem wątróbkę na drugą stronę, smażę chwilę z drugiej strony, wrzucę na to cebulkę, chwilę podduszę i będzie gotowa. Chwilę podsmażałem, jakaś minuta, półtora minęło. Dodaję do tego cebulkę, rozprowadzam po wątróbce. Wszystko, cały tłuszczyk. Zmniejszam ogień, przykrywam na chwilę, niech się chwilę poddusi i będziemy wyciągać, nakładać i próbować.
Zobaczmy, jak wygląda. Elegancko. Wymieszamy to teraz ładnie z cebulką. I możemy dodać do tego soli, bo już zbliżamy się do końca. Także możemy teraz posolić. Wprowadzamy sól do wątróbki. Dosłownie zostawiam jeszcze minutkę odkrytą i będziemy nakładać, będziemy próbować. Wątróbeczkę mam nałożoną. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Focus on point złapało. Czas spróbować. Delikatna. Przepyszna. Zróbcie sobie z dodatkiem masła, bo naprawdę poprawia to smak o 100%. Jest super delikatna. Jest naprawdę przepyszna. To ja zabieram się za obiad. Żegnam się z Wami. Pamiętajcie o subskrypcjach i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Ciao i smacznego.